Jan Stachniuk twierdził, że ten witalizm Polaków jest zdewitalizowany, albo że ma charakter gatunkowy i że ten, ta witalność gatunkowa jest ważniejsza dla Polaków od kreatywności jednostki. A katolicyzm hamuje i blokuje rozwój jednostki. Ważna jest efektywność działań zbiorowych, wspólna praca w warsztatach. Katolicyzm chce dokonać zmiany psychiki, aby człowiek utożsamiał się z kolektywem. Kolektyw katolicki to naród, wspólnota Słowian, a nie klasa społeczna. Autor określił charakter Polski, jeden z jego wymiarów, jako premoralny. Charakteryzują go cechy behawioralne takie jak wegetacja, dwa. Cierpiętnictwo, trzy. Brak woli, cztery. Sentymentalizm, piąte. Emocjonalizm, sześć. Brak uczciwości, siedem. Akceptacja powszechnej nieuczciwości, osiem. Alienacja ze zobowiązań, dziewięć. Alienacja z więzów społecznych i dziesięć. Alienacja z więzów państwowych. Charakter syntoniczny i model komuny rolniczej. Autor uważał, że ten model ma charakter zadrugi, czyli rolniczej komuny słowiańszczyzny, gdzie ważniejszy był kult witalnej wspólnoty zamiast Boga. Polacy są aktywni i witalni. Po pierwsze w walce, po drugie na wojnie, po trzecie w kryzysie. A tam, gdzie są potrzebne wartości męskie, zachowania oparte na odwadze, Polacy są pasywni, zdewitalizowani, pseudogrzeczni i lękliwi. W czasach pokoju, gdzie wartości męskie stają się niepotrzebne, wycofane na tylny plan, na plan pierwszy wynoszone są wartości kobiece. I te wartości kobiece, ten matriarchalizm polski, maryjny, dziewiczy, dziecięcy, jest ca- cały czas w Polsce obecny. Antoni Wacyk, który żył w latach tysiąc dziewięćset piątym do dwa tysiące, stwierdził, że charakter Polski jest odpolszczony i skatoliczony. Cytuję: kwiat indywidualizmu rośnie bujnie nad Tamizą, Sekwaną czy Renem, nad Wisłą, nad Odrą pojawia się rzadko. Rzecz w tym, że charakter narodowy Polski uległ odpolszczeniu, został gruntownie skatoliczony.
Czas przyszły wyjaśni tę prawdę, że od wczesnego polania nas wodą święconą zaczęły się zmywać wszystkie cechy nas znamionujące. Osłabiał w wielu naszych stronach, osłabł w wielu naszych stronach duch niepodległy. Kształcąc się na wzór obcy, staliśmy się na koniec sobie samymi obcy. Antoni Kępiński, tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, wyróżnił dwa kulturowe typy osobowości: szlachecki, histeryczny i chłopski, psychasteniczny. Typ chłopski to jest cichy, spokojny, pracowity w ciężkich czasach, uparty i twardy, poczciwy kmieć, niekiedy ukazuje swój sceniczny kolec i przeraza, przeraża obrazem Jakuba Szeli. Natomiast typ szlachecki jest histeryczny, schizotymiczny, zastaw się, a postaw się, polo, cechuje go polonez, samosierra, szarża ułanów na czołgi, sejmikowanie, liberum veto, polnische Wirtschaft, chcieństwo, myślenie życzeniowe, pranie, branie pragnień za rzeczywistość, pseudologia fantastica, podświadome zniekształcanie obrazu rzeczywistości, nie tyle kłamstwo, co urojenie. Urocza beztroska, bagatelizowanie wywoła-, wywołanej przez siebie burzy. W ten sposób jedni Polacy gadają, a drudzy pracują. Tak jest u nas od wieków, choć zmieniają się warunki życia, systemy gospodarcze i polityczne. I na zakończenie smutna uwaga Karola Wojtyły, Jana Pawła drugiego, który żył w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku tak pisał o przyczynach powrotu do władzy komunistów. Mam wrażenie, że to, co się stało od kilku lat, jest właśnie też formą rekomunizacji Polski. I Karol Wojtyła pisze tak. Trochę wynikało to z polskiej wady, w pewnym sensie atawistycznej, to znaczy wybujałego indywidualizmu prowadzącego do rozdrobnienia i podziału polskiej sceny politycznej. Koniec cytatu. I chyba tak jest dzisiaj. Ten wybujały indywidualizm, rozproszenie, chaos, anarchia w zasadzie jest sterowana przez pojedyncze osoby o tym samym, o tej samej mentalności, niestety reprodukującej wszystkie wady naszych poprzedników. Dziękuję bardzo za uwagę. Tadeusz Kobierzycki.